Witajcie kochani, z tej strony A D H D dwadzieścia dwa i to są wiadomości. I pierwszy taki odcineczek i robię go dlatego, że no jest kilka rzeczy po prostu, które chciałbym poinformować kilka ludzi, no czyli was. I no, a więc tak, pierwsza rzecz, którą, o której dzisiaj porozmawiamy, to jest turniej z Podskiluj, znaczy się turniej. Yy, zbier-, dziesięć, jako że było dziesięć osób, yy, dziesięć odcinków, dziesięć osób z Podskiluj z A D H D, to te dziesięć osób bę-, będzie turniej i wejdziemy na serwer dwunastoosobowy, gdzie będzie dwóch spektatorów, w tym jeden ja i jakiś inny komentator. Będziemy to po prostu komentowali, a dziesięć osób się będzie ze sobą, yy, będzie ze sobą walczyło na trybie dominacja w grupach pięć pięć, pięć kontra pięć i z wygranej drużyny będziemy potem wyłaniali osobę, która, yy, będzie potem mogła zagrać, będzie brała udział, tak jak obiecywałem, yy, w odcinku z Rojem i ekipą, i to będzie ta piąta osoba. Jedna z tych pięciu osób zostanie wylosowana z tej wygranej drużyny i, i to będzie ta piąta osoba w odcinku Rojo and Ekipa. Więc to jest pierwsza rzecz, turniej z Podskiluj z A D H D. Druga rzecz jest to brak zgłoszeń do Podskiluj. Nie było odcinków w tym tygodniu, ponieważ nie ma zgłoszeń. Nie ma zgłoszeń, w zesz-, w zeszły czwartek też nie było, bo po prostu nikt się nie zgłasza. No, więc tak, proszę was, zgłaszajcie się. Yy, nie wiem, pff, rzucanie granatami, tam jakieś tryby, yy, nie wiem, cokolwiek, posługiwanie się danymi dodatkami, czy nie wiem, ogólna taktyka, coko-, cokolwiek. Tylko proszę was, zgłaszajcie się, bo po dziesięciu odcinkach nie mogło się skończyć całe Podskiluj. Więc to jest druga rzecz. Trzecia rzecz to jest, em, temat dotyczący Titanfalla, a mianowicie, y, kilka osób się pytało, czy będzie Podskiluj z, y, A D H D z gry Titanfall i oczywiście, jeżeli chcecie, to będzie. Tylko też proszę, zgłaszajcie się tam pod komentarzami w filmach i potem będziemy losowali te osoby, no i będziemy nagrywali i będziemy kombinowali coś dalej. Więc zgłaszajcie się, bo tak jest, będzie Podskiluj z Titanfall, tylko zgłaszajcie się pod filmami z Titanfall, tak samo jak proszę was, zgłaszajcie się do Podskiluj z A D H D z Battlefielda pod filmami, pod ostatnim filmem z Battlefielda.
I tak, czyli zgłaszamy się pod ostatnim filmem z Titanfall, że do Podskiluj z Titanfall. To jest trzecia rzecz. Czwarta rzecz to jest luźne granie Titanfall, yy, w Titanfalla, i czyli po prostu jeżeli ktoś by chciał, tak jak Battlefielda, to no, mało osób się kto zgłosił, ale no, będziemy, będę po prostu przyjmował zaproszenia osób, które będą chciały pograć czy to w Titanfall, czy to w Battlefielda dalej, będę zbierał osoby do luźnego grania. Więc zgłaszajcie się, jeżeli ktoś by chciał ze mną pograć w Titanfall. I też zgłaszajcie się pod filmami z Titanfalla, bo będzie po prostu łatwiej jak gdyby te osoby znaleźć niż na Originie. To jest czwarta rzecz. I piąta już i ostatnia rzecz to jest fan, fan page na Facebooku. Tak, założyłem tutaj, je-, jest strona, znaczy się strona jest na Facebooku, możecie ją polubić, tam link będzie pod tym, pod tymi wiadomościami będzie link do strony f-, na Facebooku, możecie ją polubić. Yy, no i to oczywiście tam na bieżąco informacje będą, nowe filmy będą, yy, będą, będę pisał jakieś wiadomości, czy nie wiem, czy jestem chory i nie będzie odcinków, czy pff, nie wiem, no po prostu będę was na bieżąco informował, nie licząc, yy, odcinków z wiadomości i tak. Czyli krótkie podsumowanie. Jed-, pierwsza rzecz, turniej z Podskiluj, więc proszę te osoby, które brały udział, y, w Podskiluj z A D H D, żeby nie napisać wiadomość na Skype'ie, to ogarniemy. Chciałbym jeszcze w ten weekend. Brak zgłoszeń do Podskiluj, zgłaszajcie się, bo no, dlaczego mamy się nie uczyć, dlaczego nie mamy ro-, się stawać lepszymi graczami. Podskiluj z Titanfall też się zgłaszajcie, dlaczego nie ma być dynamicznie i z nauką. Luźne granie w Titanfall, dlaczego nie mamy stworzyć teamu fajnego, który będzie kosił innych na prawo i lewo. I ostatnia piąta rzecz, strona Facebook. Lub polubcie ją i pff, bądźcie na bieżąco. To był A D H D dwadzieścia dwa i pierwszy odcinek z wiadomości. Na razie.